Witam, witam, witam. Już prawie weekendowo, kochani. Ja pracuję nad Waszymi pytankami, horoskopami. Zapraszam na horoskop też miesięczny. Dziękuję za wszystkie pytania, za wszystkie tutaj Wasze wiadomości. Najpierw zobaczmy, jaka będzie energia na weekend tutaj. Zobaczmy sobie, jaka będzie energia na weekend, a potem przejdziemy do Waszych dylematów, do Waszych rzeczy. Spójrzmy sobie, jak się układa energetyka weekendu. Kartami Lenormand. Proszę, możecie się spodziewać dobrej wizyty, listu, czegoś, co jest bardzo ważne dla Was, czegoś, co daje Wam niesamowitą energię przede wszystkim, czegoś nowego, bardzo silna energia. No jesteśmy prawie przed pełnią przede wszystkim, ale tutaj troszeczkę uwaga, bo gdy jest za dużo energii, za dużo emocji, to czasami możemy coś niefortunnie powiedzieć. Spójrzmy sobie, jaka piękna karta będzie kryształu tutaj na weekend. Już patrzymy. No proszę, malachit. Proszę, zobaczcie. Karta prosperity, czyli karta bogactwa, karta aktywności, karta czegoś, co daje niesamowitą siłę, niesamowite możliwości, niesamowite tutaj właśnie wsparcie. I runki, co nam mówią na weekend. Proszę bardzo, idziemy do przodu, działamy. Idziemy bardzo mocno, jest runa zakochania, dobry czas na życie uczuciowe, na randki, kochani. I tutaj mamy runę Ehwaz, przepiękna energia. Dziękuję pięknie za miłe sprawozdania. Jeżeli chodzi o kurs uzdrawiania wahadłem, polecam każdemu z tego względu, że wahadło ma niesamowite możliwości. Możemy nim odblokowywać sytuację finansową, możemy wspierać, możemy pozbywać się różnych takich blokad. I tutaj pani Malwinka pisze: dziękuję za piękną medytację. Pani zawsze wie, w którym momencie potrzebuje silnego wsparcia. Tutaj akurat chodzi o kurs uzdrawiania energią. Jest to kurs w filmikach, jak wiecie. Mnóstwo teorii, mnóstwo ćwiczeń, mnóstwo medytacji. Nie wiem dlaczego, ale medytując nagle poczułam aktywność trzeciego oka. Normalne, dlatego że to trzecie oko się poprzez energię uaktywnia. Kontynuując mój 12-jednodniowy rytuał, paląc świece intuicyjne, z mojej świecy zaczęły jakby strzelać iskry. Pierwszy raz się z czymś takim spotkałam przede wszystkim. To znaczy, że energia działa. Nasza często świeca, czy nasza w pewien sposób medytacja, ona wprowadza odpowiednią energię. Ona wprowadza odpowiednią energię. I tutaj sprawozdanie mojej kursantki, bardzo piękne.
Dziękuję, wiem, że jest niesamowita, ale Twoja energia, jeżeli chodzi o wahadło. Wahadło Atlantis polecam każdemu. Włożona w niego intencja w połączeniu razem zadziałały takie cuda. <laughs> Dziękuję, że jesteś, cieszę się. I co działa? Jak to zadziałało? Witaj, moja kochana Kasieńko, dziękuję Ci z całego serca za energię, którą przyłożyłaś, przekazałaś mi w wahadełku. Nie odbierałam paczki do momentu, że przesłałaś mi kurs i wczoraj jak otworzyłam i zrobiłam to wszystko, co przekazałaś w pierwszych filmikach, zaczęły się dziać cuda. Wahadło Atlantis posiada niesamowitą moc jako w ogóle wahadło, bo jest z jednej strony takim, powiem, talizmanem ochronnym, regeneracyjnym, ale łącznie, kiedy połączymy to z energią uzdrawiania i pracy tutaj nad nami, nad naszym polem, czy innymi rzeczami, naprawdę tutaj odblokowuje energię. I tutaj zaczęły się, to wszystko, co przekazałaś, zrobiłam w pierwszych filmikach kursu, zaczęły się dziać cuda. Najważniejsze dla mnie, nie uwierzysz się, co się stało. Ten mężczyzna zaprosił mnie na obiad i uwaga, powiedział swojej mamie o tym, że zaprasza mnie na obiad do restauracji, co wcześniej było problemem. Ta sfera po prostu się odblokowała. Jest to dla mnie wielki przełom, bardzo się cieszę. Poza tym mówiłaś, że w horoskopie, że za 2 tygodnie przyjdzie do mnie fajna propozycja związana z pieniędzmi. Wczoraj, gdzie zupełnie się tego nie spodziewałam, zadzwonił do mnie brat. Nie będę mówiła imienia tego mężczyzny z fantastyczną propozycją. Odblokowały się, poszły 3 aspekty mojego życia do przodu na maksa. Tak, bo energia wahadła odblokowuje, ściąga tą energię, która jakby blokuje przede wszystkim. Czy to wahadełko ma wielkie połączenie ze mną? Oczywiście, bo w tym jest nasza energia i ona po prostu tutaj działa. Do dzisiaj jestem w szoku, czy mam go nosić przy sobie jako amulet? Tak, ja się bez mojego wahadła nie ruszam. <laughs> Czasami dość mocno wibruje, jeżeli chodzi o pole po prostu tutaj energetyczne przede wszystkim, ale jest to bardzo tutaj dobrze. W wahadle uczycie się nie tylko sprawdzania, odblokowywania, uzdrawiania, ale też sprawdzania polaryzacji, przygotowywania, oczywiście bezpieczeństwa. I tu klientka pisze, jestem pod ogromnym wrażeniem kursu wahadełkiem, pod ogromnym wrażeniem samego wahadełka, bardzo mocno i dobrze ze mną współpracuje i jest to coś naprawdę magicznego. Jestem tak bardzo mocno pozytywnie zaskoczona, jest idealne. Mam tylko pytanie, bo jestem leworęczna i trzymam je w lewej ręce, czy też tak może być? Tak, bo to jest nasza jakby ręka dominująca przede wszystkim, więc tutaj zdecydowanie, jak najbardziej.
Tak, ja cały czas pracuję nad waszymi pytankami, po prostu sobie tutaj, więc proszę się nie denerwować, bo tutaj mi spadają wiadomości, <laughs> kiedy będzie odpowiedź. Będzie, będzie, kochani, będzie. Tak tutaj sobie będzie, będzie, kochani, tutaj, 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 po prostu. Myślę, że to stan po medytacji jest porównywalny. Myślę, że to stan po medytacji jest porównywalny teraz po medytacji właśnie z kursu uzdrawiania. Klientka pisze, do takiego, jaki mi się kiedyś przytrafił po pracy z wahadełkiem na uszczelnianie swojej aury. To też jest w kursie wahadełkiem. Nie wiem, czego pani pamięta. Jakby zamachnięciem czarodziejskiej różdżki odfrunął lęk, strach, niepokój. No zdecydowanie, bo mnóstwo negatywnej energii zostało usunięte. Wie pani, co mi się przytrafiło po tamtym rytuale? Nigdy o tym nie pisałam. Szalona nie jestem i wiem, że to sprawka energii wyższych aniołów. Noszę na kolanie plasterek. Przed prysznicem spojrzałam na niego i pomyślałam, że będę musiała go zdjąć i zapalić nowy, a ten plaster nie jest tak bardzo ściągnąć. Wie pani, że po kąpieli tego plastra już nie było na moim kolanie. Po prostu ktoś mi zdjął. Jakoś to w ogóle mi się na sercu wtedy dobrze zrobiło i przyjęłam to naprawdę pozytywnie, bez lęku, strachu. Pomyślałam, Boże, jak miło, chcę więcej. Często kiedy robimy uzdrawianie, czy uzdrawianie wahadłem, czy uzdrawianie, czy wysyłamy energię uzdrawiającą drugiej osobie, dzieją się cuda. Z tego względu, że pracujemy na polu energetycznym tej osoby, często to może być zdjęcie, często to może być fantom. Na przykład osoby po udarze czy po wylewach różnego rodzaju, jeżeli to nie był taki mocny, silny wylew, to one szybciej dochodzą po prostu do siebie. Jeżeli mamy jakieś rany w ciele, siniaki, stany jakieś lękowe, odchodzą, odchodzą. Mnie na przykład, ja teraz wychodzę z dziewiątki na szczęście, nigdy tak ciężko nie doświadczałam dziewiątego roku osobistego, bo w moim dziewiątym roku osobistym pojawiły się lęki, pojawiały się ataki paniki. <laughs> No może ja tak nie wyglądam na taką osobę, ale sobie świetnie z tymi poradziłam przede wszystkim. Pierwsza sprawa, tutaj jakby też praca jakby z wahadłem, z energią bardzo mi pomogła, ale też wsparcie po prostu tutaj jakby psychologa, bo często te rzeczy, które wychodzą nam, one wychodzą nam z przeszłych żyć. Z przeszłych żyć, które no, każdy ma. Mamy mnóstwo tych przeszłych żyć. Możecie sobie zamówić też taką usługę po prostu przeszłe życia. I w momencie, kiedy cała energetyka się uaktywniła i jakby wyrzuciła to na zewnątrz, to trzeba było to posprzątać. Ja sobie teraz dzięki temu ja wiem, jak sobie z tym poradzić. I dzięki temu wiem, w jaki sposób mogę komuś poradzić. Nigdy nie przypuszczałam, że będę czuła coś takiego. Nie wypieramy takich rzeczy oczywiście, przede wszystkim jeżeli chodzi o to, tylko tutaj zdecydowanie pracujemy z tymi rzeczami. Już patrzymy sobie, co dalej mamy tutaj.
Ojej, nie mogę otworzyć. Tutaj mam telefonik, stąd czytam właśnie Wasze wiadomości wszystkie, <laughs> które cały czas przychodzą. No proszę, dziękuję serdecznie za ciepłe słowa i rekomendacje. Witam Pani Saj po naszej sesji, gdzie Pani mówi, co nadchodzi. Zapraszam na sesję jasnowidzenia. Wszystko się sprawdziło, na wynikach badań wyszedł niedobór żelaza, wyszedł mały flirt mojego chłopaka. Ochłodziło się między nami, sądzę, że bardziej z mojej strony. Kilka przypadków, gdy po zdarzeniu łapałam się po głowie, mówiłam sobie, przecież o tym mówiła Pani Kasia. <laughs> Czekam jeszcze na uczucia świadczyny. Pozdrawiam, ja też. I klientka pisze: dzień dobry Pani Kasiu, po naszej rozmowie porozmawiałam z partnerem. Dzięki Pani pozytywnej energii i słowom otuchy muszę powiedzieć, że nasz związek jest silniejszy, czujemy się, jakbyśmy się codziennie w sobie zakochiwali na nowo. Więc zamiast strachu, tak jak Pani doradziła, mamy jeszcze mocniej i jesteśmy jeszcze bardziej szczęśliwi, jak zakochane nastolatki. Kocham Pani wróżby i rejki, zawsze będę polecać. Tak, kiedy robimy rytuał uzdrawiania związku, kiedy da się to po prostu oczyszczać, zdecydowanie chronić związek, balansować energię. Zapraszam serdecznie. Jeżeli chodzi o jaspisy, przede wszystkim, to tak jak mówię, jaspis rozgrzewa. On po prostu rozbudza namiętność, oczyści po prostu krew w takim sensie, jeżeli chodzi o takie sprawy. Oczywiście zapraszam Was na konkurs. Konkurs jest na mojej stronie, można wygrać voucher. Voucher 50 funtów. Wystarczy udostępnić post na swojej tablicy, polubić post i napisać, jaką usługę najbardziej lubicie przede wszystkim, więc tutaj zapraszam serdecznie. Jak się czujemy po zabiegu reiki? Często jesteśmy bardziej tacy spokojniejsi, bardziej uśmiechnięci, inaczej patrzymy na życie. W wielu przypadkach znikają bóle, ale czasami, kiedy mamy taką energetykę zaburzoną, to jakby możemy czuć takie objawy jak grypy. Wtedy takie te oczyszczenia przede wszystkim tutaj takie wychodzą, jeżeli chodzi o takie sprawy. <clears throat> Więc tutaj Was zapraszam serdecznie. Co patrzymy tutaj dalej? Co będę czytała przez weekend? Przez weekend będę kończyła książkę jeszcze z tamtego tygodnia. To jest jedna rzecz. I dwa, miałam czytać książkę właśnie Więzienia Nieba, ale go przełożyłam, więc będę czytała Więzień Nieba. Dobrze, spójrzmy sobie w takim razie, jakie znaki mi przyjdą. Lwy. Jaki weekend będzie dla lwów? Mamy runę Gebo.
Czyli miłość, współpraca, bardzo fajna z ludźmi i runa Raido, czyli idziemy do przodu, działamy. I tutaj możecie na nowo ustalać wasze związki, wasze takie sytuacje związkowe, takie wasze sytuacje rzeczy. Turkus. Turkus przepiękny, tutaj mamy spirytualną drogę, przepiękne rzeczy, które się pokazują i jakby prawdziwa wiara jest bardzo ważna i tutaj dużo, dużo daje dla Ciebie. Spójrzmy sobie waga w takim razie przyszła mi tutaj na myśl, jaki weekend będzie dla wagi. No proszę, wzrost energii sił życiowych, cudowne spotkania z ludźmi przede wszystkim. Mamy tutaj znowu Gebo, miłość, mogą być randki, mogą być fajne rzeczy i runa Mana. Współpracujemy, działamy. Tutaj wagi przed urodzinami mogą się denerwować troszeczkę, dlatego tutaj mamy Jadida, spokój, natura, może po prostu jakieś masaże, takie rzeczy. I trzeci znak może wezmę sobie wodnika. O, wodnika dawno chyba nie było. Proszę, wodniki znowu mają runę miłości, działania, proszę, coś zaczną od nowa, wodniki to zawsze przemijają. I tutaj runka Berkano. I co my mamy tutaj? Malachit Prosperity. Proszę bardzo, cudowna karta. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę cudownego dnia.